Witajcie, widzowie. Dzisiaj patrzę w sklep i widzę to. Legenda za 5 klejnotów. Właśnie sobie ją teraz kupimy. I zaaktywujemy nowy karnet Stumble Guys. I zobaczymy, na czym polega ten nowy banan. Więc oglądajcie film do końca. A ja teraz kupuję no tego indyka, no. Indyka. I sobie za chwilę będziemy startować rundę. Biorę sobie indyka i będziemy startować. Więc zaczynamy rundę. Rundę, rundę, rundę. Okej, Timefall. Całkiem dobrze. Ale dziwnie wygląda ten indyk. Jakby chodził jakiś, no naprawdę indyk. <gasps> O, jest. O kurczę, kurczę. Czekajcie, widzowie. O kurde, ale trik. Jestem sobie tutaj. Okej, o kurczę. Okej. Znowu. Siema. Tun, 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 tun. Okej. No to teraz sobie zaaktywujemy karnet. Tutaj jest pas. Klikam zaaktywuj. I teraz tutaj pyk, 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 pyk. Jeszcze raz, pyk, pyk. Tutaj sobie odbierzemy. Pyk, pyk. I pyk. Odzyskujemy. Pyk. Ja się trochę boję, że nam nie wystarczy, bo mam już trochę mało klejnotów.
Okej, nam musi wystarczyć, bo już jesteśmy na 18 i do tego co chwilę doładujemy te klejnoty, więc klikam odbierz. Okej. Już się coraz bardziej boję. Ja się trochę już boję, że nam nie wystarczy. Ostatnie nam nie wystarczyło. No to sobie odbierzemy skina. O kurczę, ale to kręcenie jest bardzo fajne. Rundolf. Teraz następnie tutaj rzadkie lub lepsze. Kręcenie. O, by prawie by była legenda, ale by było fajnie, ale mam duplikata. Teraz to. Okej. Szczęśliwe kręcenie epickie lub lepsze by było fajnie, kiedy by mi się trafiło coś specjalnego, ale ominąłem coś specjalnego. Teraz tutaj, pyk. Zwykłe lub lepsze kręcenie. O kurczak. Kokaka. Okej, tutaj pyk, pyk. O, by prawie by była legenda. Kroki odbieramy. Ta emotkę. Kręcenie sobie to później odbierzemy. Ja to już to mam. Pyk, pyk. Odbieram sobie tutaj wszystko. Pyk, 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 pyk. Emotka. I jeszcze sobie odbierzemy tego. Okej. Snowman.
A nie, to już mam. Okej. I teraz dalej lecimy. Weźmiemy sobie naszą nową legendę. Czyli że pana Renifera. I lecimy z rundą. Później sobie jeszcze po tej rundzie będziemy sobie otwierać spiny kręcenia. Ice Skates, let's go! Dla Renifera to będzie idealne. Kurczę. Teraz. Kurczę. Okej, już wszystko mam pod kontrolą. Nie, tam przegramy. Tak. Ajajaj. Coś. Okej, więc teraz sobie będziemy otwierać kręcenia. Okej. Kręcenia. Epicki. No nie było trochę blisko legendy, ale no tak wiem, no. Było jedno okienko blisko legendy. Piszcie w komentarzach, czy to było blisko legendy, czy nie. A teraz nam się trafia nurek, fajnie. Fajny nurek. <laughs> Okej, teraz kręcenie rzadkie lub lepsze. Okej, fajnie, teraz zwykłe lub lepsze. Legenda, legenda, legenda. Ale będzie archeolog. Kolejny duplikat. Okej, więc teraz lecimy z rzadkie lub lepsze jeszcze raz. Okej, nurek. Okej, więc dalej będzie... Była legenda, ale już ominęliśmy legendę. Okej, dalej odbieramy rzadkie lub lepsze kręcenie.
Rzadkie. Zwykłe lub lepsze. Na 100% na zwykłe lub lepsze nie trafimy legendy, bo to jest jakby coś specjalnego tutaj taka legenda. No. Okej. Okej. Fajnie. Legenda. Tak, legenda. Siu! Nie wiem po co. Okej. Dalej, legenda, niech będzie jeszcze jedno, co by było dopiero koks. Nie, tam ale nie będzie. Jakiś złodziej. Co, mam być złodziejem, czy o co chodzi? Bo tak jakby nam... Legenda, proszę. Tam był Leonidas, bardzo fajna legenda. Troll, akurat niedługo będą święta. Okej, no to sobie odbierzemy za darmo. Za darmożkę, darmożkę. Kręcenie. Może nam się jakoś poszczęści. Tak, tak. 5 klejnotów. Jeszcze by to 10 trafić, proszę. To bym mógł doładować. Okej. Więc jeszcze jedna runda i kończymy odcinek. Okej, zobaczmy, co będzie. Floor flip. Mam nadzieję, że tutaj ludzie nie będą hakować, że tak, no, że nie będzie można przejść. O nie.
Tutaj to jest twój telefon? No bo ktoś dzwonił do ciebie. No, chodź, chodź, Piotruś.
Co ty robisz?
Piszę lekcję.
Nagrywam.
Lekcję piszę. Chodź, idziemy.
Co?
Lekcję piszę, nie krzycz, bo mi przeszkadzasz.
Co ty robisz, Tymek?
Okej, więc teraz sobie tutaj... Nie, nie, nie uda się. Jeszcze raz.
Okej, gość mi dał gonga. Ja tam to już na 100% przegra. Biedak. Okej, nie przeszliśmy. Nie przeszliśmy. Okej, chociaż mamy 20 tych. Ech. Nie mamy klejnotów. Może otworzymy sobie spina za reklamę. To wtedy nam się trafi. Ale głośno. Okej. No to teraz jeszcze niech nam się trafi to 10 klejnotów i wypróbujemy tą emotkę. To by było... Tak! Tak! Dziękuję, dziękuję! Okej, mamy emotkę i za chwilę zobaczymy, na czym ona polega. Mamy dalej. Biegniemy naszym tym reniferem. Jungle Roll to nie są klimaty renifera, ale mam nadzieję, że przejdę, bo... Okej. Pyk. Pyk. Okej, tutaj, tutaj. Pyk, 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 pyk. Uwaga, i teraz tutaj zobaczymy, na czym polega. Że się wyrzucę jakiegoś banana? Okej. Nie skumałem, o co w tej emotce chodzi, ale gdzieś ten banan jak jest, to zniknął.
Ja tej mapy niezbyt lubię, ale okej. Nie tam, ale te kule czasami mogą wkurzać, bo co chwilę na przykład siema Santa Claus, siema Mikołaju. Okej, no ja to raczej przejdę. Mówię, że raczej. No dobra, tego nie przejdę, nie przejdę, nie przejdę. Chyba że się jakiś cud stanie. Okej, no to na dzisiaj już kończymy odcinek. Mam nadzieję, że się wam odcinek podobał i mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i mam nadzieję też, że zostawicie lajka i subskrypcję. A ja was pozdrawiam. Papa, cześć.